W dniach od 7 do 15 września w województwie pomorskim na obiektach sfinansowanych ze środków europejskich Dni Otwarte Projektów Unijnych. W Starogardzie Gdańskim taka impreza odbędzie się 15 września na Stadionie Miejskim imienia Kazimierza Deyny.
Zapraszamy od godzin rannych do późnych wieczornych, gdzie odbędzie się wiele, myślę, fajnych imprez dla dorosłych, dla dzieci, dla młodzieży, dla wszystkich.
Impreza rozpoczyna się maratonem kolarskim Kociewie Kołem, którego start nastąpi w godzinach porannych.
Po raz pierwszy w Starogardzie odbywa się szosowy maraton kolarski Kociewie Kołem, gdzie będą dwie pętle. Pętla dla bardziej amatorów 80 km oraz druga pętla 180 km, jak sama nazwa wskazuje, po całym Kociewiu. Natomiast start i meta już od godziny 8 będzie na naszym stadionie. Udział zapowiedziało już kilkuset uczestników, więc będzie i myślę co oglądać. Impreza ma niepowtarzalny charakter i będzie na pewno ciekawa. Tego dnia od godziny 11 zaczynamy też kociewskie zawody wspinaczkowe, Wspinanie 2013. Dla wszystkich amatorów chętnych spróbowania się na tym obiekcie też serdecznie zapraszamy. Niezależnie od tego, cały dzień odbywać się będą różnego typu na terenie stadionu zabawy dla dzieci, koncerty muzyczne.
Niedzielna impreza rekreacyjno-sportowa będzie miała wymiar charytatywny, gdyż dochód z niej zostanie przeznaczony na leczenie chorej na nowotwór złośliwy Oli Partyki.
Olka choruje na nowotwór złośliwy o nazwie neuroblastoma. Została już pierwsza wykonana operacja, jutro spodziewamy się drugiej.
I tych operacji jeszcze kilka potrzeba.
To znaczy tak, po drugiej operacji będzie autoprzeszczep z komórek macierzystych Oli. Po tym autoprzeszczepie będzie taki okres sterylności zachowany, najpierw 40 dni w szpitalu, potem około 100 dni w domu. Na przełomie stycznia, lutego Olka musi wyjechać za granicę na leczenie metodą resztkową.
Ile takie operacje kosztują? Jakie to są koszta?
Jeżeli chodzi o leczenie w Polsce, one są refundowane, natomiast leczenie za granicą nie jest refundowane i koszt klasyfikuje się od 150 tysięcy złotych do 520 tysięcy złotych, w zależności w której klinice i w jakim kraju będzie poddana leczeniu.
Do akcji włączyło się wiele osób i instytucji, które chcą wesprzeć leczenie Oli.
Bardzo dużą pomoc mamy z Ośrodka Sportu i Rekreacji, który udostępnił nam miejsce.
Dodatkowo grupa kolarzy, która wystartuje około godziny 8, zgodziła się jakby w ten dzień również nas wesprzeć finansowo. Od każdego uczestnika zostanie przeznaczona kwota datku dla Aleksandry. Dodatkowo Starogardzkie Centrum Kultury udostępniło nam cały sprzęt nagłaśniający. Ochotnicza Straż Pożarna udostępniła nam namioty, ewentualnie gdyby się okazała brzydka pogoda. Bardzo dużo osób prywatnych zwozi nam książki, pluszaki, aniołki. Bardzo wielu przyjaciół i znajomych będzie piekło ciasta. Jest bardzo wielu wolontariuszy z całej naszej rodziny i bardzo wielu przyjaciół, nawet osoby obce bardzo się zaangażowały. Dodatkowo kucharz zaprzyjaźniony ugotuje bigos i grochówkę, a kuchnię polową udostępniła Straż Pożarna ze Starogardu Gdańskiego. No jest jeszcze wielu, wielu, wielu innych osób, wiele firm, na przykład Puma, to jest klub fitness, który zrobi nam taki pokaz taneczny. Ale tutaj nie chcę zdradzać, bo mają kilka ciekawych atrakcji, więc troszeczkę zostawimy to dla osób, które tutaj przybędą. Kto jeszcze? Jest kilka zespołów, które chcą zagrać. Będzie zespół dziecięcy, dzwoneczki. Będą dzieciaczki z przedszkoli, które od rana zaczną śpiewać dla Oleńki. Będzie firma animacyjna, która wykona część animacji. Caritas udostępniło nam dmuchańce, między innymi też watę cukrową dla Oli. No i będzie szereg różnych atrakcji. Cały dzień będzie się coś działo.
Imprezę zakończy mecz piłkarski pomiędzy koszykarzami Polfarmy a reprezentacją Starogardu i Przyjaciół.
O godzinie 20 zapraszamy na niepowtarzalną imprezę, mecz piłki nożnej z udziałem pierwszego zespołu Polfarmy oraz kontra Starogard i Przyjaciele. Myślę, że będzie to niepowtarzalna okazja zobaczyć na dużym boisku umiejętności koszykarzy w grę w piłkę nożną. Będzie to jedna z pierwszych prezentacji nowego zespołu w całkowicie innej dyscyplinie. Myślę, że 15 września warto wpaść na stadion i wspólnie się z nami bawić. Do zobaczenia.